Witajcie moi drodzy, witam Was w kolejnej kamerce, w piękny dzionek, ptaszki, ptaszki ćwierkają, słoneczko świeci. Witam Was na moim YouTubie w Rozwiń Skrzydła. Kosmiczna Świadomość, Kosmitka Klaudia. <laughs> Nadal kosmitka, nic się nie zmieniło, jedynie nazwa się zmienia. Moi drodzy, dzisiaj przychodzę do Was z filmikiem. To się sobie pięknie ćwierka. Na temat impulsu z duszy. Jako że niedawno się przeprowadziłam, więc chciałabym w sumie troszkę sobie pogadać właśnie o takim impulsie z duszy. Już kiedyś w sumie nagrywałam chyba podobny filmik. I właśnie dzisiaj będę o tym mówić. Więc zapraszam Was serdecznie do posłuchania. Bubusio mój, Sylwia, to dla Ciebie. Special for you. Moja Jszunia, Bubuś, pokaż się nam tu wszystkim. Pokaż się, jaka jesteś piękna. No. <laughs> Mruczy. No, mordka piękna, taka jestem w pudełeczku swoim ulubionym. No. Ajszunia śpi. <laughs> Tu mamy krotonika pięknego. Tak, mam nadzieję, że nie będzie Wam jakoś specjalnie przeszkadzał. Mm, no. I tak, dobra, kochani. Mm, temat prosty w sumie, ale dla mnie dość ważny, bo jak wiecie, już też kiedyś o tym mówiłam. Kiedyś powiedziałam swojej duszy tak. Poprosiłam o to, aby mnie prowadziła, że oddaję się w takim stuprocentowym zaufaniu, że ufam, że, że po prostu z takim serduchem otwartym ja się poddaję jej i, i jej prowadzeniu. I to była chyba najlepsza decyzja w moim życiu, naprawdę. To, że, że postanowiłam zaufać sobie, zaufać tej sile, mm, która gdzieś tam jest. No i, i właśnie o tym będę sobie dzisiaj gadać. Mm, ale najpierw, ale najpierw, kochani, trzy wdzięczności. Tak, trzy wdzięczności. Za co ja jestem dzisiaj wdzięczna? Jestem wdzięczna w ogóle, wiecie za co? Za orzechy makadamia. Uwielbiam te orzechy, są mega pyszne i bardzo rzadko w sumie je można kupić.
Chyba że na jakimś Allegro czy coś, ale ja sobie kupuję. W Lidlu się pojawiły jakiś czas temu, przynajmniej ja je niedawno zobaczyłam, więc mega wdzięczności za te, za te moje em, orzechy. No. Tu mam w ogóle notateczki, tak, e, bo wiadomo, <laughs> jak to jest z moją pamięcią i tym, co chcę powiedzieć, żebym wszystko powiedziała. No. E, druga moja wdzięczność za tego pięknego krotona. Pokażę Wam, jest taki piękny, słuchajcie. Pokaż ty się, piękniszku, piękniusiu. No, naprawdę. Piękny jest w ogóle, mam piękne kwiatuszki. <laughs> Mega wdzięczna za te kwiatki, wszystkie. No. A trzecia moja wdzięczność, słuchajcie, trzecia moja wdzięczność będzie za... Dzisiaj zjadłam bardzo dobrą bułkę. <laughs> Pomimo tego, że no jakby staram się unikać tego chleba, bo wiadomo, zapycha jelita i w ogóle. Ale taką bułeczkę wysokobiałkową z serem, z grilla. Właśnie grilla dostaliśmy od firmy. Wszyscy są wdzięczni, także pychotki. Dzisiaj sobie zrobiłam z halloumi, z serem i tak się, słuchajcie, najadłam, że potem ledwo co lunch zjadłam, obiad. Więc takie moje trzy wdzięczności za dzisiaj. No i przechodząc do filmiku. Hmm, znaczy no, przechodząc do filmiku. Przechodząc do tematu. Hmm, ja wiedziałam w sumie, że tamto moje mieszkanie jest, jest na sprzedaż. Ja już mi to właściciel powiedział od samego początku, że on gdzieś tam z tyłu głowy ma to, żeby sprzedać to mieszkanie. To było zaraz na samym początku, ale później wszystko ucichło. Mm, e, gdzieś tam on się nigdzie nie ogłaszał. Sorry, ale to, to po prostu taka zmutowiała osa mi chciała wlecieć do domu. Nie wiem, co się dzieje z tymi osami, że one takie wielkie są. No, wracamy. Wracamy do tematu. I no ale on mi powiedział, że ja mam się w ogóle niczym nie martwić, że jak on by sprzedał tą kawalerkę, no to ja zawsze będę mogła pójść tam na to ich mieszkanie, które było naprzeciwko. I no i tak sobie żyłam, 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 żyłam. I jakoś tak właśnie chyba przed świętami, w sumie chyba nawet wcześniej, ja już miałam takie, takie poczucie w sobie, że chciałabym się chyba wyprowadzić, że w sumie tam jest mega głośno, to już mówiłam też poprzednio, że jest mega głośno i yy, przeżyć tam kolejną wiosnę, lato z otwartymi oknami, gdzie tam sobie po prostu motory, kłady lubią się rozpędzać, bo jest taka długa prosta. Yy, jest po prostu dokuczliwe. A już, a, a, a już nie mówię o Ajszunie, jak było.
No i, no i koniec końców ja sobie tam mieszkałam. <laughs> I nagle zobaczyłam, słuchajcie, w jakiś tam jeden dzień, to już to było w lutym, ja zobaczyłam, że ten mój właściciel ogłosił się na wszystkich możliwych grupach, że są kawalerki do sprzedania i tak dalej i tak dalej. No i ja to zobaczyłam, mówię, no okej, mówię, no dobra. Zero w ogóle, słuchajcie, napięcia, zero jakiegokolwiek. Oj, szunia. Pokaż się, ty bączku. <laughs> Nie wiem, jak ona tam wygląda, ale muszę, muszę. Mówię, Sylwia, to wszystko dla ciebie. No. I mówię, no ja w ogóle nie czułam jakiegoś niepokoju. Mm. Więc ja w tym samym momencie, idąc za impulsem, słuchajcie, bo właśnie w tym momencie pojawił się impuls, który wyszedł prosto z duszy, żeby poszukać sobie kawalerki. No i weszłam sobie na O L X-a, znalazłam, tara, właśnie tu, gdzie mieszkam, tam sobie przeglądałam, no i zobaczyłam w sumie to ogłos- ogłoszenie i tak już ja po prostu poczułam gdzieś tam, że, że to jest chyba to. Wiecie, tutaj też jest, jest też takie coś, że pomimo, ja przynajmniej ja takie coś mam, że pomimo tego, że ja czuję gdzieś wewnętrznie, że to jest to, to włącza się ten kochany umysł i ta kochana analiza i te lęki takie, lęki, nie lęki, no ale takie analizowanie, nie? Eee, czy, czy aby na pewno, bo tam już więcej kasy i w ogóle mm, dalej bym miała do pracy i a może coś innego znajdę, nie? I takie hmm, gdzieś tam jeszcze koleżanka z pracy mi też powiedziała, że tam jej kuzyn ma e, kawalerkę. No i jakoś tak, jakoś tak, słuchajcie, mm, tam się potem okazało, że tam ta kawalerka jeszcze nie. No i ja, no i ja naprawdę czułam, potem już po rozmowie, ja w ogóle od razu, od razu zadzwoniłam do tego jakby pana z ogłoszenia. Pogadaliśmy sobie, no i ja tak poczułam, poczułam, że tak, że to jest to i oczywiście on mi powiedział ulicę, więc ja chyba nie wiem, czy nawet w tym samym dniu, czy na drugi dzień poleciałam zobaczyć właśnie, jak tutaj wygląda, jaka jest okolica i jak tu tylko przyszłam, no wiadomo, wtedy jeszcze ptaszki nie ćwierkały, ale zobaczyłam, że tu będzie zielono, że tu jest cisza, że tu jest daleko od ulicy. Mówię, wow. On mi potem wysłał filmik, słuchajcie, jak nagrywał tutaj w mieszkaniu i po prostu z każdej strony ptaszki. Mówię, wow! Ja już czułam, że ja tu po prostu chcę mieszkać ze względu na te ptaszki. Że to po prostu takie moje no takie marzenie. To jest naprawdę też banalne i takie proste marzenie, budzić się i żeby cię budził ćwierk ptaków. Żebym ja mogła sobie, nie wiem, pracować zdalnie, mieć otwarte okno, balkon i słyszeć, jak tu sobie jakiś ptaszek ćwierka i, i gra mi muzykę piękną i po prostu ja to kocham, naprawdę. Moja dusza to kocha. My się radujemy, ekscytujemy, wzruszamy. Już nawet mówiąc to, to się teraz wzruszam, jak to ja. No. I tam sobie też jakiś ptasio ćwierka i go słyszę. No, naprawdę fajnie. Mm. No i on tam, nie mogłam też zobaczyć tego od razu, no bo tutaj jakaś pani mieszkała, yy, która generalnie mieszka w Maroko i nie ma żadnych kluczy, więc ja musiałam czekać na obejrzenie chałupki miesiąc czasu. Ale no mówię, ja to gdzieś tam czułam w kościach, że, że, że to będzie to. No i wiadomo, no i potem jak się potoczyło, tak się potoczyło. Tu jeszcze jakiś inny chętny był. Ja zobaczyłam tą chatkę, tylko weszłam, słuchajcie, to było najlepsze. Weszłam tutaj, w ogóle ta babeczka, która mi pokazywała chatę, ja ją zobaczyłam. Ona tak cała na kolorowo ubrana. Eee, taka w ogóle czuć, czuć od niej było taką fajną energię. No i ja tutaj z nią weszłam i zobaczyłam tą chatę, mówię, wow, jak mi się to podoba. Ona jeszcze miała taki fajny marokański klimat, tu jakieś obrazy, tu coś wisiało, po prostu no taki mój styl. No i tam gadka, szmatka, no ja się pytam tej pani. Mówię, jak się pani tu mieszka? Ona mówi, bardzo dobrze. Wie pani, bo ja tak patrzę na mieszkania energetycznie. Ja mówię, kurde, mój człowiek, moje miejsce. Ja już mówię, ja już wtedy wiedziałam, że jak ona mi powiedziała, że patrzy na miejsce energetycznie, to ja już wiedziałam, nie dość, że tu będzie dobra energia, że ona zostawi po sobie dobrą energię, to no to nie wiem, ja i też z nią poczułam taką rezonację, gdzieś tam już na kawę się umawiamy. Naprawdę. Ach, e, mega, mega, mega są te impulsy. I no i, no i mieszkam tu sobie, no i mieszkam tu sobie. Już, no nie wiem, kiedy będzie, w piątek będzie dwa tygodnie. Zleciało, a Szunia też już się przyzwyczaiła. Jest nam tu dobrze. Ptaszki ćwiergolają. No. I kochani, tak, czy ja już wszystko to powiedziałam? No to, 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 to tak. No i, i właśnie chciałam też tutaj dodać mm, o tych impulsach i jak je rozpoznać. Bo, znaczy to, jak ja je rozpoznaję w sobie. Mm.
Na pewno czuję po prostu taki spokój w ciele. Tam nie ma napięcia, tam nie ma chaosu, tam jest takie zaufanie, jest cisza, jest ta przestrzeń taka po prostu w sercu, gdzie ty coś robisz i masz takie zaufanie, że, że ty nawet nie wiesz, czemu to robisz, jakby tam nie ma logiki, ale tam jest właśnie to czucie, że ty masz to zrobić. To tak jak ja w tą poprzednią chatkę znalazłam, to też o tym opowiadałam, że sobie siedziałam po prostu na ławeczce, korzystałam ze słońca i ja tu w ogóle tak cały czas zerkam, bo tu mam też piękne widoki i w ogóle zaraz Wam pokażę. I siedziałam sobie na tej ławeczce i też wtedy tę, tą, tą chatę miałam znaleźć i też poczułam ten impuls, że właśnie w tym danym momencie ja mam napisać ogłoszenie na grupie ustrońskiej. No i jak napisałam, piętnaście minut czekałam, gdzie odezwał się do mnie ten poprzedni właściciel. I no i to tak właśnie działa. To są te takie impulsy, to jest to zaufanie. Kiedy takie naprawdę najważniejsze, najważniejsze w tym wszystkim jest zaufanie do siebie, do życia, do, do prowadzenia, do, do tego, że jeżeli zaufamy do tego, że coś, że nasze życie prowadzi coś większego niż my sami jesteśmy, ten Bóg w nas, że jeżeli oddamy się właśnie, czy to jest Bóg, możesz nazywać, nazywać to Bogiem, czy Jezusowi, czy Archaniołom, jeżeli w pełni się oddamy temu wszystkiemu i zaufamy, takie naprawdę zaufanie do życia, to będziemy wiedzieć, że cokolwiek się pojawi na naszej drodze, to ma się to pojawić. Czy to są trudne doświadczenia, czy to są łatwe doświadczenia. Już też o tym nieraz mówiłam. Znowu ta osa zmutowiała. No. I, i tak, no ja naprawdę no, uwielbiam takie impulsy no, z, z żyćka. Czy właśnie kiedyś, jak jeszcze mieszkałam w Londynie i nagle z pracy odeszłam, bo i to, był, to, to było też takie, dałam wypowiedzenie, właściciel przyjął wypowiedzenie i ja wtedy jakby szukałam, szukałam wtedy pracy, szukałam, nie szukałam, no, szukałam, nie szukałam i praca mnie wtedy znalazła. Ja tylko też dałam jakie, jakieś tam ogłoszenie, <laughs> gdzieś tam wstawiłam, coś tam napisałam i odezwał się do mnie gość. No i tak w sumie praca mnie znalazła. Także no już dobrych kilka lat mam zawsze takie zaufanie, jeżeli chodzi o miejsce zamieszkania, że Wiem, że zawsze coś fajnego będę mieć, będę mieszkać w fajnym miejscu. Czy jeżeli chodzi o pracę, czy o ludzi. Mm, tu jeszcze Wam chciałam, chciałam powiedzieć, ale mi wyleciało z głowy. Co chciałam powiedzieć, co chciałam powiedzieć? Chyba sobie muszę zrobić pauzę i przypomnieć. <laughs> Pokażę Wam widoczek, a ja może sobie przypomnę. Zobaczcie ten widoczek. Zobaczcie, jak pięknie. Nie wiem, czy, czy widzicie, bo ja nie widzę, co tam się nagrywa, ale po prostu... Pokaż się, pokaż się, co tam się nagrywa. Dobra, nie widzę, co tam się nagrywa. Myszunia. <laughs> Bi, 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 bi. A, jestem okropna. Czasami, jak ją tak zaczepiam, ale ona jest taka kochana. Co ja chciałam powiedzieć jeszcze? Kurde, no nie wiem, co ja mówiłam. No, chyba sobie dam pauzę, słuchajcie, i sobie może przypomnę. Wiecie co, pogapiłam się trochę w chmury i, i tak sobie nie przypomniałam. <laughs> Moje myśli są jak chmury. Pojawiają się i znikają. No, pojawiają się i znikają, także chyba sobie już nie przypomnę, co chciałam powiedzieć. Niestety. No, ale to będą takie w sumie krótsze filmiki. Nie będę się już tak aż bardzo rozgadywać, jak czasami potrafiłam czterdzieści minut gadać, czy tam godzinę. No, ale nie chciałabym... No, chciałabym chyba po prostu krótsze robić te filmiki. No i do tego wpleść też również, słuchajcie, podcasty, yy, praktyki też E F T, opukiwanie się, moi drodzy. Yy, takie różne właśnie sobie yy, rytuały robić też. Yy, no, tro-, trochę dodać tutaj, dodać tutaj trochę ezo. No, bo ja jestem w sumie ezo i tak sobie myślę, ten, ten mój czas taki kiedyś magiczny, on mi się podobał. E, przywoływanie archaniołów i praca z nimi i w ogóle przebywanie w ich energii i taki szamanizm, mnie to po prostu kręci. No, jakieś mikrodozy, nie mikrodozy, grzybusie moje kochane. No, kto wie, kto wie. I tak, moi drodzy, i myślę, że wyciągniemy sobie jakąś kartę. Tak, Osho Zen, co myślicie? Także spauzuję tutaj sobie. No i dajcie znać, czy w waszym życiu w ogóle są jakieś impulsy, czy macie jakieś takie historie, którymi chcecie się podzielić w komentarzu. Chętnie przeczytam. Oczywiście. Dam serduszko. No i fajnie, fajnie, że tutaj jesteście. Fajnie, że subskrybujecie mój kosmos i w ogóle słuchajcie, komentarze.
I za to, że tu dalej jesteście ze mną, to naprawdę serce się raduje, cieszę. Mega wdzięczności, jak sobie czytałam i tam siema kosmitka i w ogóle to są, to są ludzie, którzy są ze mną od samego początku i znają mnie jako właśnie kosmitka Klaudia. Także fajnie, fajnie naprawdę. Serce się cieszy, moi drodzy. Dobra, idę po karteluszkę, i, a Wy w tym czasie możecie naklikać jakiegoś komentarza, dać lajka, e, zaszerować. No. Jestem. Już dałam tutaj swoją energię na te karty. Co dla nas, co dla nas na ten moment? A może dla Ciebie, może czegoś potrzebujesz na tym, w tym momencie usłyszeć. Dobra, znowu filmik będzie za długi. <laughs> Pozna... A, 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 co my tu mamy? Możliwości. No. Zobaczcie tego orła, który tam sobie lata. No to czytamy. Chyba możliwości jeszcze nie było. Jak kiedyś tam czytałam o możliwościach. Kurde, czy ja to znajdę? Szybko. Żeby nie przedłużać, żeby nie przedłużać. Dobra, dziewięćdziesiąt sześć. No to czytam, kochani. Jedziemy. Umysł może uznać wszelkie granice. Rzeczywistość ma jednak taką naturę, że nie może być ograniczona, bo co znaleźć by się mogło poza taką granicą? Kolejne niebo? Dlatego mówię, że możesz wzbić się ku niebu, ponad niebami. Nie popadaj tak łatwo w stan zadowolenia. Kto z łatwością trwa w samozadowoleniu, pozostaje mały. Małe są jego radości, małe ekstazy, mała cisza i małe istnienie. Nie ma jednak takiej potrzeby. Sam narzuciłeś tę małość swojej wolności na swe nieograniczone możliwości i nieskończony potencjał. Orzeł, lecąc po niebie swobodnie, naturalnie i bez wysiłku, dostrzega wszystkie możliwości znajdujące się tuż pod nim. To jego królestwo, a on jest potężny i pewny siebie. Karta wskazuje, że znalazłeś się w sytuacji, gdzie otwiera się przed tobą świat możliwości, ponieważ doświadczasz teraz pozytywnych uczuć w stosunku do siebie i stałeś się bardziej samodzielny. Łatwo przychodzi ci praca z innymi. Jesteś odprężony, niespięty. Możesz więc rozpoznać wszelkie możliwości wtedy, kiedy się, kiedy się one przed tobą ukazują. Czasem nawet, zanim inni zdążą je dostrzec. Ponieważ jesteś w harmonii ze swoją naturą, rozumiesz, że egzystencja dostarcza ci wszystkiego, czego potrzebujesz. Ciesz się tym lotem, podziwiaj cudowne krajobrazy rozciągające się przed tobą. No piękne, piękne.
Fajne, nie? Fajne, fajne, mam nadzieję. O, źródełko. Tak, wszyscy pochodzimy od tego, od tego samego źródła. Źródło jest w nas. No. Także, kochani moi piękni, życzę Wam cudownego dnia, wieczoru. Niech moc będzie z Wami. Zaufajcie sobie i życiu. Dajcie się prowadzić swojej duszy, bo ona wie wszystko. Ona wie, co jest dla Was najlepsze, czego potrzebujecie na ten moment. Wiem, co chciałam powiedzieć! Chciałam powiedzieć właśnie, <laughs> kurde, żebym znowu nie zapomniała. Pauza, bo chyba za... <gasps> Dobra. Właśnie o takiej manifestacji śmiałam się ostatnio, że właśnie, że w sumie, że to miejsce tutaj, to jest taka moja manifestacja, bo mieszkając jeszcze w Warszawie, to ja pamiętam, mówiłam, że chciałabym sobie wynająć kawalerkę w domu wolno stojącym, w domu wolno stojącym z balkonem i żeby był ogródek. No i słuchajcie, uśmiałam się, że w sumie to jest dom wolno stojący, tak, wszystko się zgadza. Balkon mam taką samą poręcz, wiecie, że mogę wystawić sobie łeb, popatrzeć na boki, <laughs> zajarać szlugę, jakbym jarała, albo blanciora i jakbym jarała. I tak, no i śmiać mi się chciało z tego, że w sumie no nie doprecyzowałam tej swojej manifestacji, jaki to ma być, jaki ma być to balkon. Ogródek też jest, ale ogródek jest taki z tyłu, taki w sumie pas, pas zieleni. Tak jestem wdzięczna, bo mogę sobie wyjść z kawką, posiedzieć. A, bubuś się budzi. A, jeszcze ją pokazać. Z kawką, więc y, słoneczka tam za dużo nie będzie. Też nie doprecy- doprecyzowałam. I słuchajcie, czekałam na to w sumie dwa lata. I to się właśnie, to, to się wszystko właśnie pojawiło w tym idealnym momencie. Bez tej presji, w tym zaufaniu, w takim, tym, że ja się nie zastanawiałam, analizowałam, że o Jezus, ja muszę już mieć tutaj taki śmak. Tylko jakby idę sobie za tym, za tym impulsem, yy, mając to zaufanie, że wszystko jest takie, jak powinno. Dobra, kochani, nie przedłużając, ściskam Was jeszcze raz mocno yy, i ciepło i niech moc będzie z Wami na masce. Trzymajcie się, kochani, i dziękuję, że jesteście. Do następnej. Pa! Bubuszka jeszcze. A zobaczcie, jaka ona jest słodka. Cześć, kochanie. Cześć, słoneczko małe. Myszko ty, taki kudłacz. Kudłacz mały jesteś?
Oj Boże, słodka jest, co? No tak, taka piękna moja, <laughs> moja ślicznotka. Dobra, pa!